No a nie możesz trochę bardziej wykręcić? Ja pierdolę, czy to się nagrywa? Idź mnie z tym! <laughs> Musiałam się przygotować, mój stylista. <laughs> Przechodź. <laughs> Słuchajcie, my od wczoraj mamy takiego emocjonalnego wariata, bo wolimy mieć takiego, śmiejemy się z wszystkiego, nie ze wszystkich, ale teraz was zapraszamy na bukiety, bo ja myślałam, że ja sobie przyszłam pogadać, a ja przyszłam bukiet zrobić.
Już zapomniała.
Bukieta zrobić przyszłam. Słuchajcie, robimy bukiecik z czerwonych, bordowych róż. Explorer, 70, długie. Jak nie wyjdzie, to nie wstawię filmu, bo się bardzo śpieszę, a ja się nigdy nie było tak, że się nie śpieszyłam. Dobra, lecimy. To będzie po prostu dokładana róża do róży. Okalać będzie je papier. Lecim! I będziemy patrzeć w trakcie, co nam się tutaj wyprawia, nie? Bierzemy, bierzemy. Dzisiaj przyjechały świeżuteńkie. O Jezus. Także się dopiero będą otwierały eksplorerki nasze. Ktoś tam do mnie drinda. No trudno. Teraz robię filma. Nie mam czasu. Nie, żartuję, to mąż dzwoni. Niech czeka. O. I na bank będą turbulencje, bo to wiadomo, nie? <laughs> To kwiaty się troszkę ślizga. Nie skupiam się tutaj, słuchajcie, na dwóch paluszkach, no bo to jest taka ilość, że to muszę trzymać w łapie. Nie będę się tutaj popisywała, jak baletnica, że ach, patrz, dwa paluszki tylko mam. No i patrz, i już uciekło dziadostwo. Jezusie Pański, dobra, ile my tu mamy? Nie wiem, ile my tu mamy już. W sumie nie liczyłam. Układamy sobie powolutku. Jeszcze weźmiemy papsier. Moja babcia zawsze mówiła, szneka z glancem. A, idę. Położę sobie, bo złapałam tutaj za nóżkę. Okej. I dokładamy. A może by to związać? <laughs> Jakie grubasy.
No.
Grube, nie? Zaraz będę wiązać, żeby się tutaj nie stresować. Wiadomo, poprawiamy, bo one nam zjeżdżają, bo nie mają żadnej bazy w środku. Gałązki są śliskie, bo są lekko... Jakie? Wilgotne? Nie, nie mogą być wilgotne przecież. Śliskie są i tyle. W miejscu trzymania oczywiście nie mamy żadnej zieleniny. My chcemy stworzyć bardziej taką kuleczkę, więc one... Niby trzymam nisko, ale no nisko, no. W sumie tak nisko nie. Dobra, nieważne. Nieważne. Lecimy. Zaraz sobie będziemy związywali.
Będziemy się tutaj pocić, bo są bardzo długie. Ja ich na razie nie będę ścinać, bo ja je chcę jak najdłuższe, ponieważ one idą na prezent. O. Dobra, dobra, dobra. Tam nożyczki jedyne działające, reszta to jest jakieś nieporozumienie. O, takie jest. Ok. Teraz musimy jakoś tworzyć tą kulkę. Więc robimy tak. Lecimy. Muszę patrzeć na to. I założymy sobie też chyba z papierem. Myślę, że zdążymy. 3 minutki minęły dopiero. Bo nie chcę was tutaj też nigdy za długo zajmować. Muszę się cofnąć. Ta mi spadła, dobra. No. Grube jak cholera. Te gałęzie. Dobra, zwiążę sobie znowu. Bo już mam coraz mniej dłoni. <laughs>
Taka malutka rączka.
Ja mam takie malutkie rączki. Czekaj, zrobię jak bochny chleba. <laughs> O, są tak długie. Dobra, teraz lecimy z drugiej strony. Okej. <laughs> Nie uwierzycie. Ja pierdzielę. To z czym oni jechali z wanną?
Z lodówką?
Lodówkę będzie miał pan Wojtek z tyłu.
Z lodówką i z wózkiem dziecięcym.
Związuję, ale zostało mi już mało, ale wolę sobie związać. No bo ciężko jest tak utrzymać, wiecie. Nie będziemy się tutaj popisywać. Ani męczyć. O ty dziadu. Trzymam. Kontroluję. Mam papier jakiś ładny?
Mhm.
Jaki?
Same ładne.
Gdzie? Ten jasny damy, co? No, w sumie nie mamy wyjścia. Nie, bo my odchodzimy od papierów, chciałam wam <laughs> powiedzieć. Ja kupuję sobie na Gdańską coraz mniej papieru. No nie wiem, odwaliło mi coś. Coś mi odwaliło.
Toaletowo oczywiście.
Toaletowego w ogóle nie używam. Liściami się bo jestem ekologiczna. W McDonaldzie są ekologiczne słomki. To pralnia pieniędzy, mówię wam, pralnia pieniędzy. No jakiś niepoważny człowiek to wymyślił.
Okej. Związuję. Oj, przepraszam. Ten nie wyszło teraz. Poczekaj, ta, poczekaj, ta. Zaraz się poprawię. O, o ty. O ty, lujcu. O ty. Dobra, już nie robię. Wyłączaj. Wyłączaj. A żartowałam. Dobra, dokończę. <laughs> Ta się na mnie patrzy.
Nie ma! Lecisz!
Nie ma lipy. Ale jakie oczy. W sumie tu jest wszystko możliwe.
Po wczorajszych nagrywkach to...
Po wczorajszych. Ja ogólnie tak, jak się coś wkurzę, pierdyknę zawsze z tym, wychodzę i muszę do tego powrócić. Też tak macie? No, czasami tak mam ze ślubną. Chcę ją zrobić wieczorem w piątek, już jestem umordowana i nie zrobię jej. Muszę ją odłożyć, przychodzę w sobotę wcześniej i mam ją w 20 minut zrobione, ale tak to się trzepie, denerwuję, rozkładam. No, na zmęczeniu nie ma co. No ale ja dzisiaj jeszcze nie mam prawa być zmęczona.
Absolutnie.
O trzeciej wstawałam, no to przed chwilą. Ale jest ciepła pogoda, to jest najważniejsze. To jest to 7 minut już trwa, to jest jakaś... A 10 będę papier zakładać. Nie, zmieścimy się, zmieścimy się, dajcie mi szansę. Dobrze, zostały nam 4 różyczki. No i dobra, i one muszą iść już z tej strony, tutaj z mojej, nie? Położę sobie, nie będę się tam forsować, bo są naprawdę bardzo długie. Także możecie sobie też położyć ten bukiecik. To nie będzie nic świadczyło, że nie umiecie układać spokojnie, nie? <laughs> Jak to powiedziała, nie?
Heh.
<laughs> Usprawiedliwiłam się.
Lol.
<laughs> Lol. You're my heart, you're my soul. I keep you warm when you go. To nie to pięknie?
Pięknie.
To weź zrób, a... Czekaj, nie. YMCA. Nie, jak to ja? No co oni robią takie znaki?
No tak. To tak.
No, no, no. Ja tak bardziej po rosyjsku <laughs> rozmawiam. To szybciej się dogadam. No, z ruska miałam czwórki i piątki. Wszyscy się dziwili w szkole, że ja rozumiem rosyjski. I się przydał. <laughs> Okidoki. Słuchajcie, kończymy. Ostatnia róża umieszczona została. Została umieszczona. I teraz zrobimy papier.
Jeszcze nie ścinam. Jeszcze nie ścinam. Pójdą dodam jak najdłuższe.
Do domu.
Będzie efekt murowany. Dobra. Okej. Kurde, musisz mi, Kamila, pomóc, żeby one nie spadły, wiesz? Bo już jeden bukiet dzisiaj lądował na ziemi.
Trzymam.
No, trzymaj go. Trzymaj go! Jezu, jak mi jest gorąco. Wiecie, że mi się cofnęła menopauza? Ja mam znowu. <laughs> Znowu to mam. Czekaj. Czekaj, czekaj. No patrz, śpiąca.
Nie powiedziałam tak.
Siewasz. Biały? Kurde, oczojebny, nie? Może być? Dobra. Ja już nie mam czasu pokazywać, jak papier robię. Filmik jest do odszukania. Na stronie robię sobie 3 kawałeczki. Robię trójkącik, jak pamiętacie. Przedzielam tak. Mogę zszywaczem, mogę taśmą, co tam macie, nie? A lepiej sobie to przypiąć, bo nie będzie wam uciekało. Już. Ktoś chciała do mnie pisze. My dopiero będziemy jechać do Gdańska. Ja jadę dzisiaj do Gdańska za pół godziny komuś przywieźć bukiet?
<laughs> Uważaj.
Nie, już nie zdążę go zrobić, nie? Nie dzwoń ta nawet. <laughs> Ja pierdzielę, jaki ja mam wkurzający śmiech, sama mnie wkurza. <laughs> Nie umiem kobieco zaśmiać, tylko... Dobra. Ja je muszę troszkę przyciąć, zdecydowanie. Mamy sekatora?
Mhm.
Dobra. Przycinamy je. Ja chyba z nimi w wywiadzie pojadę.
No.
<laughs> Bo ja nie wiem, czy ta pani będzie miała takie coś. Do takiego bukietu dajemy wiadro gratis. Kolorowe, jakie chcecie. W goździki, w gerbery, w lilie. Mamy takich przecież full. Albo czarny. Okej. Taki długi nadal jest, tylko troszeczkę zostało dorównane. I co? I teraz umieszczamy sobie ten papier. Dobrze, że nie mam brzucha takiego jak kiedyś. To mogłam tutaj sekator położyć i się nie zgubił nigdy.
Się nawet nie zaśmiała. Się nie zaśmiała.
Nie ma.
<laughs> Oj, zaczepiłam. A, bo człowiek się śpieszy, nie? Dobra. Ja się nie wyrobię, ja mam 2 minuty. Za cholerę.
Raz, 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 raz.
No nie wyrobię się! Kamila, dawaj mi sznurek. Ja po prostu to zrobię i już wam pokażę i więcej wam nie pokażę. Czy może przyspieszę? Nie, bo nie będzie tego efektu całościowego.
Dłuższy, krótszy, najkrótszy.
Dłuższe, nie? Dobra, ale tu jest coś nie halo. No, coś mi się tutaj wydarzyło. Tak, wydarzyło mi się tutaj coś.
Wypadek.
Mhm. O, teraz jest lepiej. Tam mi się coś odwajchnęło. Dobra. Kamila, jeszcze będzie jeden taki dłuższy. Chociaż nie, już nie będziemy go kończyć. W sensie papier, dobra, to nic. Ja pierdzielę, on jest za krótki.
No tu miałeś ten długi.
A czemu ja wziąłam ten krótki?
Nie wiem.
Boże, została minuta! Bo nie pójdzie dalej film. Dobra, mamy to, moi drodzy. A rączkę sobie już zrobię poza filmem. Także... Co myślisz?
No.
W białym, tak? Zaraz go sobie tutaj poprawię. No nie wyrobiłam się. <laughs>
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia!